Witajcie w kolejnym odcinku Młodzieżowej Telewizji Brzeźnickiej. Przed nami wakacje, a na początek zobaczcie wspomnienia z zeszłego lata.
Jak te wiewióreczki, zamiast do dziupli na książeczki, potem marzenia swe spełniamy, bo deska o pieniądze mamy.
Jeziora, stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają.
Witam bardzo serdecznie na kolejnych dożynkach gminnych w gminie Brzeźnica. Tym razem zawitaliśmy do Chrząstowic.
Dziękuję bardzo gminie Divina ze Słowacji, którzy zaszczycili nas swoim uczestnictwem w dożynkach. Dziękuję również wszystkim przybyłym gościom, a przede wszystkim dziękuję koleżankom z mojego koła Gospodyń Wiejskich z Chrząstowic oraz wszystkim kołom z całej gminy. Dziękuję Wam, koleżanki, bardzo za uczestnictwo i pomoc.
Dzisiaj znajdujemy się na przystani kajakowej w Łączanach, gdzie właśnie rozpoczynają się Wianki 2019. Pierwszą atrakcją były regaty kajakowe, a zaraz po nich odbyło się uroczyste wręczenie nagród na scenie. Druga atrakcja jest to spływ galarem po kanale Łączany Skawina.
No jak tata szarpnął, to tutaj dosłownie poleciało. Tylko nie grzyb, tylko materiał. Mocno trzymać. 3, 2, 1, hop! Łapać, łapać! Jest!
Na każde skinienie ty bawiłeś się. Zrozumiałam szybko te zasady gry. Albo bierzesz wszystko, albo liczysz łzy. Teraz kalkuluję, teraz dobrze wiem. Mógł nie być ofiarą, żeby wszystko mieć. Już nie dla mnie bajki o miłości sny. Będziesz moim więźniem, sługą moim dziś.
Czerwiec rozpoczął się koncertem życzeń. Pan Krzysztof Bigaj wykonuje tam piosenki, wcielając się w różne role.
Choćbyś w piersi serce miał jak głaz, przyjdzie jednak kiedyś taki czas, że ci serce twe nagle dziwnie drgnie. Co to znaczy, każdy wie.
W ramach warsztatów w tym miesiącu mogliście wykonać przypominajkę dla taty i jest to prezent, który jest idealny na każdą okazję. 23 czerwca obchodziliśmy Dzień Ojca i mogliście w związku z tym świętem wziąć udział w konkursie na pocztówkę dla taty i zobaczcie Wasze prace. A wyniki są już dostępne na stronie Centrum Kultury i Promocji w Brzeźnicy.
Powoli wracamy z naszą ofertą kulturalną. Panie dyrektorze, proszę nam powiedzieć, co nas czeka w te wakacje.
Te wakacje niestety trochę skromniej, z wiadomych względów pandemia koronawirusa jednak odbiła się dużym śladem na działalności Ośrodka Kultury. Co możemy zrobić? To zapraszamy wszystkich do uczestnictwa w kinie plenerowym. Już od najbliższego tygodnia, od 7 lipca, od wtorku, zapraszamy wszystkich do uczestnictwa w letnim kinie plenerowym. Będziemy się spotykać w różnych miejscowościach naszej gminy w każdy wtorek około godziny 21:30 i 21:00, to już w sierpniu. Najmłodszych natomiast zapraszamy na filmowe środy Młodego Widza. Seanse w każdą środę o godzinie 10 w Galerii Polsko-Słowackiej w Brzeźnicy. 9 lipca o godzinie 19 zapraszamy na podróż z Grzegorzem Gawlikiem, geografem, podróżnikiem, odkrywcą, który zabierze nas w podróż do Meksyku. Będzie to spotkanie online. Zapraszamy na film, który rozpoczniemy o godzinie 19. Wchodzimy na film poprzez stronę Centrum Kultury i Promocji w Brzeźnicy. Zapraszamy również cały czas na czynne wystawy plenerowe. W Paszkówce wystawa pięknych słów, natomiast w Brzeźnicy przy Banku Spółdzielczym wystawa historii galarnictwa i galary. Natomiast przy Centrum Kultury zapraszamy do obejrzenia wystawy pokonkursowej Mój domowy zwierzak. Prawie 50 fotografii domowych zwierzaków, pupili. Zapraszam, piękne zdjęcia. W sierpniu natomiast zapraszamy wszystkich na dwie imprezy plenerowe. Pierwsza to koncert zespołu Fireball, na który bardzo serdecznie zapraszam. Muzyka lat 80., myślę, że dobrze nam znana. Miło będzie spędzić ten czas na świeżym powietrzu. Natomiast końcem sierpnia zapraszamy Państwa na piknik rybacki. Wiele atrakcji, będzie koncert zespołu Dzień Dobry, będą wystawy, będą kiermasze, no i oczywiście degustacji potrawy z karpia. Oczywiście mamy świadomość tego, że sytuacja koronawirusowa się bardzo szybko zmienia. Jeśli tylko będzie możliwość urządzenia czegoś dodatkowego, jakichś dodatkowych imprez, spotkań, może wyjazdów, to bardzo serdecznie zapraszamy do śledzenia naszej strony. Jeśli tylko pojawią się takie możliwości, to będziemy stwarzać nową ofertę i mam nadzieję, że te wakacje mimo tego trudnego czasu upłyną nam wszystkim miło i przyjemnie.